Wracając do Hioba tak trochę, to to co ojciec mówi, to myślę sobie, że wtedy w kontekście cierpienia jakby Hiob pokazał tą swoją odpowiedzią, że w zasadzie to, co my dobrze byłoby, żebyśmy zrobili, a może jest akurat najtrudniejsze, to zaakceptować, że tak po prostu jest. Mm. Czyli jakby nie szukać przyczyny, nie? Powodu. Czyli jakby jestem w tym miejscu, w jakim jestem, dotyka mnie to, co mnie dotyka, jakiś kryzys, czy to jest choroba, czy nie choroba, czy y, jakieś, nie wiem, uzależnienie, nie, już nieważne, czy to jest konsekwencją moich grzechów, czy nie, po prostu tak jest, nie? I teraz jakby akceptacja ta jakby może zmieniać sposób przeżywania tego, nie? Czyli ja nie szukam wtedy sobie, nie wiem, przyczyny, ale szukam Boga w tym, w czym jestem.
Dokładnie, to jest bardzo ważne, że jakby Bóg objawia się w świecie, który jest, a nie ta w tym świecie, który mógłby być. Więc chciałbym, żeby nie było cierpienia na świecie, ale ono jest. Skoro jest, no to jest pytanie, czy w tym cierpieniu też jest Pan Bóg.